Witam wszystkich bardzo serdecznie. Tak jak wczoraj pokazywałem, przedwczoraj, e, bo wczoraj dodałem film, który nakręcałem przedwczoraj w sobotę. Falowniczek już jest, już sobie wisi. Także tak to wygląda. Stąd będziemy zasilali e, falownik. Tak. To znaczy, może nie tak. Stąd będziemy zasilali. Stąd będzie sobie dobierał prąd, e, który będzie, będzie mu brakowało. Bo może powiem i przypomnę, jak to działa. Stricte falownik hybrydowy może pracować z akumulatorem, z akumulatorami lub bez akumulatorów. I teraz sprawa wygląda tak. Podpinamy panele do niego i odbiór, załóżmy to, co te panele wyprodukują. I na przykład panele będą produkowały dwa tysiące, dwa tysiące watów, a jakiś tam odbiornik, no załóżmy będzie to czajnik, ma na przykład półtorej tysiąca watów poboru. Czyli będzie falownik wydolny, tak? Natomiast gdybyśmy to odwrócili, że panele produkują tysiąc pięćset watów, a czajnik pobiera dwa tysiące, to wtedy te pięćset, pięćset watów będzie dobierać sobie tu z gniazdka, tak? Czyli z sieci dobierać. <clears throat> Tak jak wiecie, a jak nie wiecie, to powiem. Ja mam zawodową instalację sześć dwanaście w piku, także będzie dobierało z mojego tak jakby magazynu od operatora, tak? Także tak czy siak, ja za to nie płacę. Ale sens i logika jest taka, że jak mu za mało, dobierze sobie brakującą moc sieci, jest ok. I tak to będzie pracowało. Moje akumulatory widzieliście na filmach. Jedni mówią to nic z tego, drudzy mówią będzie. Natomiast już te takie opinie, spotkałem się z takimi opiniami, jak robiłem pompę ciepła z klimatyzatora, już gaz w grzejnikach, grzejniki na księżycu i tak dalej. No, jak to mówią, dzięki Bogu zimę przychodziło, wszystko monitorowane pod każdym kątem, przechodziło, przepracowało, nic się nie wydarzyło. Także to zaraz będzie, ale ci się wydarzy. Jak mi się wydarzy, to już powiedziałem, spakuję, oddam na złom.
<clears throat> Tak samo i tutaj w tym przypadku. Zaraz będzie, bo coś tam, ale nie interesuje mnie to. Nagrywam i mówię dla ludzi, którzy chcą sobie zrobić, żeby płacić mniejsze rachunki. Yy, wiemy, jak dzisiaj się żyje, a zima przed nami. Niestety już straszą politycy, że niestety węgla nie będzie, braknie wszystkiego. O energetykę też jestem pełen obaw. Pomimo, że w magazynie będzie, ale co z tego, jak, jak nie będzie dostępu do tego, bo operator wyłączy jedno, dwie fazy i będzie problem. A z tego będzie. Już niejednokrotnie mówiłem, dzień wstanie, wstanie. Słonko będzie, to będzie. Jak nie będzie, to będzie dzień. Będzie robiło pięćset watów. W ruchu trzyma najpotrzebniejsze rzeczy, tak? Jakie są potrzebne, a nawet i pompę ciepła pociągnie, bo przy tak ze temperaturze zero stopni na dworze spokojnie, spokojnie <clears throat> te pięćset watów wystarczy. O, z, z tego, co się rejestrowało w tamtym roku, to wiem, że czterysta pięćdziesiąt pięćset watów to w takiej no, zero stopni. Czyli mogę sobie w dzień podkręcić, podłogówkę dogrzać troszkę mocniej. Na noc, a na noc może się wyłączyć, a podłoga i tak mi będzie oddawała ciepło przez całą noc, bo podłoga jest buforem, tak? Tak czy siak. Ale wracajmy do tematu. Falowniczek jest. Czekamy na rozdzielnię A C D C, na zabezpieczenia przeciwprzepięciowe. Dalej wyłącznik, żebym mógł panele sobie rozpinać. Inaczej mówiąc, wyłączać. I tak dalej. Także tak to wygląda. Przejdziemy do paneli. Powiem więcej. Jesteśmy przy panelach. Są to panele od, od Tomka, które zakupiłem. Są to panele uszkodzone, a tak dokładnie powiedziawszy rozbite, tak? Są pozaklejane silikonem. To się obczyści. Tutaj już co niektóre zostały obczyszczone, jeszcze coś zostało. Także tak to wygląda. Było paneli trzysta pięćdziesiąt, bo zawsze mówiłem trzysta siedemdziesiąt. Nie wiem, skąd te siedemdziesiąt mi się wzięło. trzysta pięćdziesiąt jest dziesięć sztuk. Tak? W tym dwie jest słabe. Ale wpiąłem ich, to znaczy przykręciłem ich. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jak będą osłabiały całe instalację, <clears throat> wyrzucimy ich i nie ma problemu. To są trzysta pięćdziesiąt, dziesięć sztuk.
I dwie trzysta dwudziestki. Natomiast napięciowo są bardzo podobne. No, można powiedzieć takie same praktycznie. <clears throat> Także tak to wygląda. Tutaj jest silikonem wymazane. Obczyścimy. Także tak to wygląda. Dodam jeszcze, co dodam? Ta konstrukcja, która specjalnie nie pokazuję od tyłu, <clears throat> ta konstrukcja, która stanęła tutaj, to jest konstrukcja tymczasowa. Jeśli rzeczywiście ten upgrade przyniesie pożądane tak jakby <clears throat> oczekiwania, spełni moje oczekiwania, czyli rzeczywiście będzie się rejestrowało, ile pobrałem, dobrałem z sieci, ile wyprodukował ten upgrade i tak dalej, to wtedy rozbierzemy tą konstrukcję, panele pójdą na jakieś inne tam doświadczalne tematy, a kupimy panele albo nowe, albo używane gdzieś z farmy. Postawimy tu trackera i trackerek będzie robił robotę. Jest miejsca, no tu działki mam niecały hektar, także mam gdzie stawiać. Mogę trackerów nastawiać i różnych konstrukcji do, do bólu. Ale mam nadzieję, a wręcz jestem przekonany, że to na pewno będą jakieś z tego korzyści. No bo na pewno coś będzie robiło, tak? Jakieś testy były robione, ale to wszystko tak na kolanie i tak dalej, także przyjdą rozdzielnie, przyjdą zabezpieczenia, wszystko zostanie poskręcane, porobione, podpięte do, monitory, do monitorowania, żebym wiedział, jak to idzie, ile produkuje i tak dalej. Kąt nachylenia czterdzieści dziewięć stopni. Już były opinie, że to będzie na nic, bo to będzie na nic. Natomiast to jest tylko i wyłącznie na jesień, zimę, wiosnę. Ja to traktuję jako bardziej doświadczenie, a z doświadczenia, jeśli wyjdą pozytywy, wyciągnę te pozytywy, będę wiedział, jak dalej rządzić i jak co dalej myśleć. <clears throat> Także tak to, tak to wygląda, tak?
Pożyjemy, zobaczymy, jak to będzie. Mówię, od tyłu nie będę pokazywał. O, nie bardzo chcę się narażać na różne tam niepotrzebne opinie, tak? Fakt jest taki, jest fajno, równo zrobione. Może inaczej powiem, jest zrobione po taniości, to co w domu było, to się zrobiło. Mogę pokazać, proszę, nie trzeba żadnych tam chwytaków oryginalnych, czy jak to się tam nazywa. Jest zrobione tak. <clears throat> Ładnie, prosto, schludnie i o to chodzi. Dobra, także jak się temat podobał, daj łapkę, zostaw suba, będziesz na bieżąco. Na pewno będą wrzucane dalsze filmy, jak to produkuje, co produkuje, podsumujemy te wszystkie panele, ile oni mają tak jakby tej mocy nominalnej. Filmy będą, ile produkują w danym momencie. <clears throat> Także tak to wygląda. Zapraszam na inne swoje playlisty odnośnie pompy ciepła, nowy projekt pompy ciepła. E, następna sprawa, już w środę startujemy, skręcamy, skręcam całkowicie praktycznie <clears throat> nowy projekt pompy ciepła, także będzie z tego, y, będą filmy z tego, e, jak będziemy to robili, jak będę napełniał wodą, jak będzie to odpalane, gdzie będą czujniki i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Także będzie się działo, także zapraszam serdecznie. Trzymajcie się, nie powiem ciepło, bo ciepło ma być, ale trzymajcie się w zdrowiu. Do następnego, cześć.